<laughs> Dawaj, dawaj! Jo, to unikat będzie. Unikat na pewno. Powyżej stu kilo. Nie, nie idź tam! Od pluśnięcia to by mi łódkę przewróciła taka ryba. Dobra, sto kilo, ale sto kilo ryba, nie? Jest, ale tyle walki, myślałem, że unikat, ale jest medalowy i tak. Ale to i tak po, pojebane, ile się z tym, tym szastałem, nie? sto kilo rybka, szesnaście koła do... Ale dobre to było. Rybka fajna.